Po dwuletniej przerwie spowodowanej pandemią dziś rozpoczęliśmy no, edycję targów T S W dwa tysiące dwadzieścia dwa. Jesteśmy mile zaskoczeni frekwencją oraz udziałem wystawców. Mamy ich ponad trzysta czterdzieści, a frekwencję szacujemy dzisiaj na około osiem tysięcy. Myślę, że do końca dnia troszkę podskoczy, a jutro mniej więcej tyle samo, więc pewnie szesnaście tysięcy.
Bardzo cieszymy się, że naprawdę wreszcie po, po tej przerwie rocznej możemy się spotkać w takiej tradycyjnej formie z naszymi klientami, z naszymi firmami współpracującymi na targach T S W w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Z przyjemnością przyjęliśmy tą rolę partnera głównego na tej, na tym wydarzeniu. To, to dla nas naprawdę bardzo ważna data w kalendarzu. Przygotowujemy się do niej długo i dlatego też szeroki zespół U P L Polska jest dzisiaj tutaj obecny.
Jesteśmy na tej edycji T S W jako jeden z głównych partnerów, ale od, od początku istnienia T S W jesteśmy tutaj obecni. Początkowo jako organizator, dzisiaj jako jeden z głównych partnerów. Są to dla nas bardzo ważne targi jako firmy, która opiera swoją działalność o branżę ogrodniczą i jeden z ważniejszych kanałów komunikacji z naszymi klientami, bo tutaj chcemy przekazać informacje o nowościach, o tym, jak, jakie technologie rekomendujemy na nadchodzący sezon.
Zapraszamy serdecznie. Następna edycja w dwa tysiące dwudziestym trzecim, jedenastego dwunastego stycznia.